Biorę już młot i ruszam na robotę. Załatwiłem taki tynk, że odpadnie w mig. W garażu browar się już schłodził, więc wypiję go.
Dobra, listwy przy podłogach zdjęte. Elegancko poszło. O. Teraz sobie trochę te ściany podszlifuję. Gdzie nie gdzie. Przed tapetowaniem i poszpachluję jakieś niedoskonałości, dziury. A później na końcu ten sufit trochę przeszlifuję, tak z grubsza, żeby zakładać później te panele na ścianę. Bo najpierw chcę te ściany trochę poszpachlować i przeszlifować, żeby to się już tak nie kurzyło.
Wąs, jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
Mówię, gdzie nie gdzie. Tylko papier, kurde, mam 80, to jest trochę za gruby. Muszę założyć setkę. Setka powinna być dobra. Muszę go obciąć na pół. O, ten lepszy, bo tak nie bierze tak mocno. O, tutaj już córka się bawiła. Już się remontu domagała, o. Kurde, kurzy. Od boku jak się lampę postawi, to najlepiej widać. Jakieś nierówności czy dziurki. Dobra, sobie to przeszlifowałem całe. Teraz będę szpachlował, ale w międzyczasie jeszcze mi wyskoczyło. O. Tu na listwie była tapeta. Nie wiem, czy to będzie widać, przyklejona. I cała luźna jest ta końcówka. Muszę to sobie podciąć. Tam, gdzie już jest sklejona ta tapeta i się trzyma. I uzupełnić to szpachlem, żeby to było dobrze. O. Muszę sobie to szpachlem uzupełnić tutaj, żeby tapeta miała do czego się kleić. Ta następna warstwa. Tak około centymetra zetnę i wypierdzielę tę tapetę. O. Już się kleiła. Tu już była sklejona i już tak nie odchodzi. Dobra.
No i tu będę musiał to wszystko wypełnić tak w miarę równo szpachlą. Tej listwy nie chcę ruszać, bo ona tu w miarę dobrze wygląda. Zawsze kurde coś.
A, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Chuj wie, czy to luźne, czy nie. Dobra. Zaraz będziemy szpachlować. Nie ma dużo. Krzywo jak wszędzie, ale tu może być. No tak kurwa. Też nie za bardzo. Dobra, farba. Farba pokryje. A jeszcze papierkiem to przelecę. O kurwa.
I bardzo kurwa dobrze.
Przeleciał za bardzo. Dobra, tego nie będzie widać.
A jak?
Dobra, jedymy ze szpachelkiem. Jak tam moje drzwiczki? Elegancko.
Co to kurwa jest?
Też trzeba będzie z nimi zrobić porządek. Mówię, tu muszę przelecieć tym szpachlem, żeby ta tapeta miała do czego się trzymać, ten klej. Dobra. Cienko. Cienką warstwą. Najlepiej by było rozdijąć te listwy. Tapetę przykleić, zakryć. Ale za dużo roboty. Tak też będzie git. A, na tej ścianie nie ma być tapety. O kurde. Ja to muszę trochę wyrównać tu. To muszę zrobić. No tak, zapomniałem.
Będzie za drzwiami. Dobra. Elegancko. Też w tych tapetach, na tej tapecie. No tutaj muszę trochę równiej porobić. To niepotrzebnie wycinałem. No teraz to już. Dobra, się tam zatrze. Tu nad drzwiami trochę. Jak to wygląda? Rewelacja to nie jest. Tyle to tam hugą. Łączenia tapety trochę tutaj obsmaruję. Dobra. Tu jakieś dziurki. Też trzeba zaszpachlować. Trochę grubiej można. Widać, jak ściągam, jakie to jest nierówne. Dlatego tu wszędzie idzie tapeta, tylko na tym jednym. To nie będzie widać.
A jak kłamiesz, to będzie wpierdol.
Tylko to jedno będzie pomalowane na biało. O! Tutaj przejadę to łączenie tapety sobie. Lekko. Tylko tutaj. Tu nie będę robił. Jedynie tu. Dobra, tak jadę se. Szpachluję dalej.
Okej, okej.
Dobra, wszystko sobie to w miarę tak przyszlifowałem. O. Tu po całości te łączenia tapet. No a tu tylko gdzie nie gdzie, o. Tutaj tą zdrapaną tapetę. Tu tam jakieś gwoździe czy coś dziury przy tej kratce wentylacyjnej. Tu pod parapetem. No i jeszcze te drzwiczki od szafeczki. Elegancko wyglądają. Trzeba je machnąć. O. Grubiej, i tak jeszcze się wejdzie. Gdzieś jakieś dziury są? Tu coś jest. Tu. Dobra.
Przyklei się, kurwa, do wora. Coś jest? Nie, to jest dobra ta strona. Tylko zamek. Też grubiej. O. No i u góry to. Elegancko będzie, panie. Podoba mnie się ta robota.
Jestem zadowolony.
Dobra. Tu to gówno. Dobrze jest. Elegancko. To do jutra wtedy, na razie.
Będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną. Będzie zajebiście, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną wszystkie liście. Będzie tak, będzie zajebiście, będzie zajebiście.